Artykuł powstał dzięki wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj zapraszam was do świetnej historii, a zresztą, no, przecież zawsze są świetne historie. Dobra, oprócz tysiąca synów i, i tego, wiecie, tego bubka nadętego, <coughs> jak on tam był, Lorgar, o, dobra. E, Ordoreduktor to wyspecjalizowana dywizja militarna Adeptus Mechanicus, na wyposażeniu której znajduje się zakazana broń z dawno zapomnianych epok galaktyki. Świętą rolą zwiastuna błogosławionego zniszczenia, jakich formacje nazywają członkowie kultu maszyny, jest niszczenie, przełamywanie oblężeń i mordowanie na masową skalę czyli super. Ordoreduktor uosabia naturę omnizjasza w swojej dwoistości, co prawda nie dotyczą ich jego aspekty twórcy i ucieleśnienia wiedzy, a raczej niszczyciela i ucieleśnienia wiecznego zapomnienia. Ordoreduktor był częściowo było częściowo aktywne już w czasach Wielkiej Krucjaty i Herezji Horusa, kiedy to na wszelkich polach bitew do walki stawali ich cybernetycznie wzmocnieni wojownicy szturmowi znani jako e, Talaxi. Interpretacja kultu maszyny w Ordo Reduktor różni się od typowego konserwatywnego spojrzenia na wiarę tych kapłanów. Członkowie tej dywizji postrzegają Boga Maszynę i Omnizjasza jako święte ucieleśnienia samego zniszczenia, przez co w ich formacji nazywany jest Bogiem Zniszczenia. Ordoreduktor od samego początku swojego istnienia było znane ze swoich specjalistów od oblężeń, kompletnego niszczenia przeciwników, a nawet całych planet. W ich zadaniu od zawsze pomaga im szeroki dostęp do zakazanej dla reszty galaktyki archeotechnologii. Nadany tej formacji tytuł, którego sam przedrostek jest czymś rzadko spotykanym w strukturach dzisiejszego Mechanicus, po raz pierwszy został oficjalnie wspomniany w treści Wielkiego Traktatu między Lordami z Marsa a Imperatorem Ludzkości, choć prawdziwe początki Ordoreduktor zostały zapomniane na przestrzeni wielu tysięcy lat. Wszystko wskazuje jednak na to, że ta szczególna formacja powstała w krwawych czasach epoki zamętu. Tak oto dzień ustanowienia sojuszu między Imperium Ludzkości a... Marsjańskim mechanikum stał się również dniem oficjalnego powołania do życia Ordoreduktor formacji, mającej za zadanie zmiażdżyć wszystkich tych, którzy wystąpiliby przeciwko Wielkiej Krucjacie. Gdy na mapie galaktyki odkrywano nowe, niebezpieczne gatunki Zinos, które nie miały zamiaru ustąpić nawet pod naporem standardowej machiny wojennej Imperium, to właśnie Magosi Biologis, Ordoreduktor, obserwowali i analizowali przedstawicieli tych nowych gatunków, szukając sposobu na ich łatwiejsze unicestwienie. Gdy siły Wielkiej Krucjaty nawiązywały kontakty z krnąbrnymi ludzkimi imperiami technologicznymi, które były w stanie odpierać kolejne ataki ze strony imperialnej floty, to właśnie preceptorzy Ordoreduktor obserwowali i analizowali ich broń oraz umocnienia, szukając w nich słabych stron. Co zaś najważniejsze, zawsze gdy wroga forteca wydawała się być obiektem niemożliwym do zdobycia, to Ordoreduktor udowadniało i siłom Krucjaty i przeciwnikom, w jak wielkim błędzie byli. Liczebność tej informacji była jednak zawsze relatywnie mała. Na samym początku swego istnienia ograniczała się do garstki najbardziej zmilitaryzowanych magosów z Marsa, oderwanych od swoich obowiązków przy wielkich kuźniach, na rzecz wiernej służby siłom Wielkiej Krucjaty i swoim mistrzom z mechanikum. Co ciekawe, nawet w miarę poszerzania się granic imperium o nowe światy kuźni, siły ordoreduktor nie zwiększyły się wykładniczo. W tamtych czasach nie bez dobrego powodu mówiło się, że ci te kapłani i magosi, którzy zostali oddani na służbę w szeregach hordoreduktor przez swoje rodzime planety, stawali się wyrzutkami. Byli tak nazywani z uwagi na niebezpieczne, ocierające się o te herezje nauki, które pobierali z własnej woli, wielkie poczucie niezależności, a nawet niestabilność psychiczną tam jakiś pies mi tu szczeka. Niemniej w samym ordoreduktor ludzie tacy jak wspomniani wyżej Magosi, mogli znaleźć odkupienie w doktrynie kultu omnizjasza, otrzymać nowy cel do osiągnięcia ku chwale całego mechanikum i bezpiecznie odetchnąć od męczącej polityki światów kuźni. Choć dołączywszy do ordoreduktor, stali się tymi innymi, dla wszystkich tych, którzy pozostali pod ścisłą wadzą Marsa, nie spoglądano już na nich z tą samą dozą nieufności, co na. Inną, bardziej związaną z Marsem, formacją, która niejednokrotnie uczestniczyła w starciach u boku magosów z Ordoreduktor, czyli Legio Cybernetika. Poszczególni dowódcy, szeregowi słudzy i yy, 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 machiny wojenne Ordoreduktor zostały zorganizowane w przymierza, skupione wokół skonfigurowanych do pełnienia określonych celów okrętów wojennych. Flota tej formacji Składała się w dużej mierze z dalekodystansowych, samowystarczalnych galeasów stworzonych w przepastnych stoczniach Saturna specjalnie dla Ordoreduktor. Te okręty nie przypominały typowych dla Mechanikum Arek, co więcej, to właśnie one służyły nowej Dywizji Mechanikum jako główny środek transportu i bazy operacyjne, stanowiąc jej jedyne niezależne domeny, które sami członkowie Ordoreduktor strzegli z ogromną zazdrością, nawet przed swoimi techkapłańskimi braćmi. Jeden traktat przesądził o stworzeniu. I częściowym uniezależnieniu ordoreduktor od światów kuźni i samego mechanikum, jednocześnie nie woląc nową formację na liniach frontu Wielkiej Krucjaty. Tak zwane bezczelne sępy z ordoreduktor, jakich okręty nazywali kapitanowie Imperialnej Armady, podróżowały między strefami wojny niczym jednostki pełne żebraków i nomadów, podążając za przypływami i odpływami rozlewanej przez siły Wielkiej Krucjaty krwi. Jeśli zachodziła taka potrzeba, odpowiadali również na wezwania prymarchów i innych wielkich lordów. Z uwagi na relatywnie małą liczebność stanu osobowego, ordoreduktor, wysoki stosunek rozproszenia sił formacji i powołanie jej członków do bycia uczonymi w wojnie, poszczególne przymierza zaczęły służyć wielu różnym flotom ekspedycyjnym oraz centrom dowodzenia teatrami wojennymi w charakterze ludzi od zbierania danych z pola bitwy. Wojowników jasnowidzów i uczonych w dokonywaniu największych rzezi. Nie od samego początku postrzegano ich jako zdobywców, koniec końców o wiele częściej to legiony kosmicznych Maris dokonywały tego, o czym magosi z Ordoreduktor jedynie mówili, na poparcie swoich słów, mając jedynie wiedzę odnośnie dokonywania niewyobrażalnego zniszczenia. Siły samego Ordo były rzadkie, rzadko widywane w bezpośrednich starciach, nie licząc drobnych przeprowadzanych przez siły formacji najazdów i ataków sądujących. Maszerując w straży przedniej wielkich armii, alternatywnie siły Ordo nawiedzały wciąż płonące pola bitew, miażdżąc wciąż tlące się punkty oporu wroga celem zdobycia nowego materiału do badań. Jedynym wyjątkiem od tej reguły była sztuka prowadzenia oblężeń. Ta szczególna sfera działań wojennych, wraz z jej śmiercionośnymi zawiłościami i niewybaczalną, chłodną logiką, była dla magosów z Ordoreduktor wzniosłą, mroczną tajemnicą. To właśnie w tej dyscyplinie znaleźli oni nową czystość, a w jej bezlitosnej egzekucji odbicie boskiego omnizjasza. W sztuce prowadzenia oblężeń magosi z Ordoreduktor nie klękali przed nikim, nie licząc kilku prymarchów z Legionów Astartes. Te i podobne stwierdzenia nie były dyktowane jedynie wyobraźnią ludzi tamtych czasów, jako że niezliczone oblężenia i szturmy przeprowadzane przez przymierza Ordoreduktor były w stanie zburzyć wrogie umocnienia, co do których twierdzono, że są nie do zdobycia. No i nie wycieszyłem telefonu. Co więcej, ma Magosi, Ordoreduktor, byli w stanie przetrwać bitwy w strefie Mortalis, miejscu, w którym żaden człowiek, a być może nawet i żaden Astartes, nie mógłby przeżyć ani jednej potyczki. Strukturalnie... Przymierza, ordoreduktor zawsze walczyły i operowały jako autonomiczne, samowystarczalne dywizje, opierając powodzenie swoich misji na umysłach uczonych magosów i tych kapłanów, których specjalizacje różniły się od taktycznych szturmów, przez metody wykorzystywania broni makro po mimetyczne i bardzo szczegółowe analizy pola bitwy oraz produkcję specjalnej amunicji. Ordo mogło poszczycić się wielką różnorodnością i skutecznością wykorzystywanej broni, jako że organizacji zezwolono na prowadzenie walki przy pomocy zakazanych osiągnięć technologicznych mrocznej epoki technologii. Broń magosów i tych kapłanów z Ordo Reduktor była więc bardzo nieprzewidywalna i zbyt niebezpieczna, by imperator w swojej mądrości pozwolił na jej rozpowszechnienie we wszystkich flotach ekspedycyjnych Wielkiej Krucjaty. Co więcej, Ordoreduktor otrzymało przywilej, ograniczony, ale nie mniej przywilej, do projektowania i testowania nowych rodzajów broni i machin wojennych, mających wspomóc siły Imperium w podwoju galaktyki. Owoce pracy sług Ordoreduktor można było podziwiać na wielu frontach Wielkiej Krucjaty, gdzie przyczyniły się do wspaniałych zwycięstw. Świetnym przykładem kunsztu tych kapłanów z Ordoreduktor były niezwykle wytrzymałe Landraidery, Achilles, które pomogły siłom Legionu Imperialnych Pięści w wielu ważnych starciach oraz potężne działa eradykujące montowane na machinach wojennych Helion Minoris, należących do Centurio Ordinatus, które powstały w odpowiedzi na zagrożenie płynące ze strony Rangdan. Prawdopodobnie najbardziej rozpowszechnionym dziełem sług Ordoreduktor są jednak talaksi. Ciężkie, cybernetyczne oddziały szturmowe, które dla Magosów miały być zastępstwem legionów Skitarii. Skitarii od zawsze tworzyli oddzielną formację, w związku z czym siły Ordo-Reduktor nie miały dostępu do wsparcia z ich strony. Jako podstawowa formacja Ordo-Reduktor walcząca na linii frontu, Telaxi okazali się ekstremalnie skuteczni i wytrzymali, w związku z czym Magosi Ordo szybko podzielili się tajnikami tworzenia tych oddziałów z przedstawicielami innych dywizji i światów kuźni Mechanikum. Szczególnie popularni okazali się być na Tagmacie i posterunkach odciętych od marsjańskich wpływów. Technologia rozwijana przez Ordoreduktor znalazła zastosowanie także w Legio Cybernetica i podkulcie Myrmidon, którego dogmaty wiary do pewnego stopnia przypominały dogmaty przedstawicieli Ordoreduktor. W zamian Magosi z Ordo otrzymywali oficjalne zapewnienia o wsparciu w postaci sojuszy i zapasów zaopatrzenia – Dzięki temu z czasem Ordo zaczęło zyskiwać na niezależności i władzy. Dało to jednak początek mrocznym pogłoskom na temat zanikającej militarnej władzy Marsa nad innymi światami kuźni na kilka solarnych dekad przed wybuchem herezji Horusa. Nawet biorąc pod uwagę rozproszenie sił Reduktor, Ordo Reduktor w czasach Wielkiej Krucjaty i Mgiełkę Tajemnicy, okalającą badania jego magosów, sama organizacja rozwinęła się do tego stopnia, iż nie mógł nikt zaprzeczyć jej długiej, Pełnej sukcesów historii w kwestii taktycznej i strategicznej integracji z resztą sił Wielkiej Krucjaty. Dowodem na taki stan rzeczy może być inkorporacja przez poszczególne przymierza heraldyki legionów kosmicznych Marines, u boku których służyły przez dłuższy czas, przy czym należy pamiętać, że przymierzy wspierających siły jednego legionu mogło być kilka w związku z czym łączyły się one organizacyjnie w swego rodzaju poddywizję Ordoreduktor. Co więcej, chwała zdobywana w takich kampaniach była powodem do wielkiej dumy dla relatywnie skromnej, ale bardzo ambitnej organizacji. Sojusznicy Ordo zaczęli darzyć szacunkiem maszyny, a nawet samych serwitorów Ordo. Bez dwóch zdań Ordo Reduktor osiągnęło niebywały sukces. Jednak podobnie jak miało to miejsce w Legionach Tytanów oraz w innych dywizjach Mechanikum, sukces Ordo stał się przyszłą przyczyną rozmału, rozło nie rozmału, rozłamu w tej elitarnej formacji. Po wybuchu Herezji Horusa sztandary z charakterystyczną czarną wieżą Ordoreduktor powiewały nad walczącymi armiami, zarówno po stronie lojalistów, jak i po stronie zdrajców. Ostateczne analizy potwierdzają jednak, że zauważalna liczebnie Część sił Ordo stanęła po stronie lojalistów, wzgardziwszy arcyzdrajcą, jedynie garstka sług organizacji postąpiła podobnie do niektórych światów kuźni i nie wybrała ani jednej, ani drugiej strony, ogłaszając neutralność i niepodległość oraz wycofując swoje wsparcie zarówno dla sił lojalistów, jak i zdrajców. Nie ma jednak powodu, by w tej kwestii oceniać inną miarę samo mechanikum, Legiony Tytanów i Tagmaty, w szeregach których również znalazło się wielu zdrajców. Całkiem możliwe, że lojalistyczni techkapłani i magosi z Ordo kierowali się honorem i możliwością wypełnienia własnego powołania, odrzucając bardziej doczesne cele lub też, jak głosili niektórzy, lojalistyczne Ordo Reduktor uznało, że w walce z Mistrzem Wojny będą mogli wznieść się na wyżyny sztuki prowadzenia wojny. Jakie są słynne kampanie, w których Ordo Reduktor brało udział? Okrucieństwo na Isztwanie III – czy oddziały Ordoreduktor pod dowództwem Magosa Kaleba de Simy stawiły czoła zdrajcom u boku lojalistów? Masakra w strefie zrzutu, również ten sam rok. Eee, czyli szósty rok 31. milenium, oddziały Ordoreduktor wsparły pierwszą falę natarcia lojalistycznych lo, le, legionów kosmicznych Marii i Szczwanie 5. Szturm na fortece Horusa zakończył się sporymi stratami dla obu stron konfliktu, jednak dopiero siły drugiej fali, której legiony potajemnie sprzyjały sprawie Mistrza Wojny, dokonały dzieła zniszczenia. Masakra w strefie zrzutu została zapamiętana jako jedna z najbardziej druzgocących porażek w historii Imperium. Krucjata Achillus 777 rok 41 milenium. Na początku krucjaty Achillus, której celem było odzyskanie regionu Jericho Reach, Ordoge Reduktor wysłało świętym wojownikom na pomoc dwie formacje oblężnicze, będące częścią kontyngentu sił wsparcia Adeptus Mechanicus dla krucjaty. I jeszcze brali udział w 13. Czarnej Krucjacie w 999 roku 41 milenium, gdy Abaddon. A Feilbadon, profanator jego siły chaosu, zaatakowały Kadię. Ordoreduktor wsparło obrońców oblężonej planety półlegionem swoich niezwykle pożądanych machin wojennych. No i wszystko psów w dupę, bo przecież Kadia padła. Jak wyglądają siły Ordoreduktor? Kohorty Talax Mechanicum, Talaxi. W czasie Wielkiej Krucjaty i herezji Horusa, Ordoreduktor miało na swoje rozkazy formacje cybernetycznie wzmocnionych oddziałów szturmowych, nazywanych kohortami Talax. Talaxi różnili się od standardowych regimentów skitarii zarówno pod względem stawianych przed nimi celów, jak i unikatowego stopnia możliwych do wykorzystania augmetyków. Centurie Talaxi były wyposażone w pancerze wspomagane, stworzone przy pomocy odgałęzienia technologii wykorzystanej do stworzenia pancerzy kosmicznych Marii, nazywanej Lorica Talax. W praktyce obie wersje pancerzy różniły się tym, że pancerze wspomagane Lorica Talax były montowane chirurgicznie, na stałe. Pancerz Lorica Pozwala na zachowanie głównych organów układu nerwowego i mózgu wojownika, jednocześnie zamieniając cały jego układ kostny i całe kończyny na pancerne augmetyki zasilane wewnętrznym, wewnętrznym rdzeniem reaktora. Chirurgiczne pozbawienie wojowników możliwości odczuwania bólu emocji i aparatów sensorycznych. Oraz agonia związana z implantacją loriki sprawiają, że po oficjalnym włączeniu w szeregi swojej formacji talaksi stają się zimnymi, pozbawionymi możliwości interpretowania sytuacji ludzkimi maszynami o ograniczonej świadomości. Dla niektórych członków mechanikum stworzenie talaksji było już niemal abominacją, nie powstrzymało to jednak ordoreduktor przed tworzeniem kolejnych zastępów tych śmiercionośnych wojowników, wykorzystując w tym celu gwardię kuźni, upadłych skitarii i innych poddanych o niejasnym pochodzeniu. Nie wiadomo, czy Ordoreduktor nadal znajduje się w posiadaniu technologii potrzebnej do tworzenia oddziałów talaksji. Kohorty Ursarax Mechanikum Ursaraxi Wynalazek późnych lat Wielkiej Krucjaty, techgwardia Ursarax została zaprojektowana i stworzona przez Magosa Eksploratora Enabrina Falkana jako ciężkie, bardzo mobilne oddziały do walki w zwarciu i z początku była wykorzystywana przez niezależne siły Magosów. Połączywszy świętą technologię Mechanikum, Materiały i wzory konstrukcyjne kohort Talaks z Ordoreduktor, ku wielkiemu niezadowoleniu służących organizacji magosów, oraz polegając na owocach odkryć samego falkana, Ursaraxowie zostali stworzeni jako potężne, przypominające potwory z nocnych koszmarów mordercze machiny wojenne. Podobnie jak ma to miejsce w przypadku Talaksji, Ursaraxów można porównać bardziej do niewolników niż do serwitorów. Ursaraxowie zachowują świ świadomość i mgliste wspomnienia swojego. Poprzedniego życia, dzięki czemu są oni w stanie przyswoić sobie niezwykłe zdolności taktyczne i wykształcić naturalny instynkt drapieżnika. Znieczulacze neuralne są im wydzielane automatycznie w zamian za wypełnianie kolejnych postawionych przed nimi celów, obdarzając ich tymczasową ulgą od wieloletnich tortur. Po tajemniczym zniknięciu falkana z mapy galaktyki, jego wędrujący akolici podzielili się i zaczęli służyć wielu różnym mistrzom, zabierając tajemnice tworzenia Ursaraxów ze sobą. Magosi Reduktor. Niektórzy magosi z Ordo Reduktor są dość odważni, by prowadzić swoje badania na żywym organizmie, uczestnicząc w wielkich bitwach u boku swoich wojsk. Obecność magosów na polu bitwy podnosi morale sił Ordo. Co więcej, magosi te, tej organizacji są mistrzami w sztuce prowadzenia oblężeń i eksterminacji. Schodząc na powierzchnię szturmowanej przez ich planety siły, przez ich siły planety mają przy sobie jednak coś więcej niż jedynie odwagę, i w razie bezpośredniego zagrożenia potrafią się skutecznie obronić. By zapewnić sobie bezpieczeństwo, Magosi korzystają z pełnego arsenału broni. Toporów mocy, bomb melta, granatów radowych, bomb fosforowych, ładunków burzących pistoletów, opartych na archeotechnologii, rękawic fotonowych, bolterów maksima, broni palnej melta, pistoletów grawitonowych, silników fotonowych, fazowych karabinów plazmowych i broni wolkitycznej. Gwardia Sylaksjańska, typ robotów wykorzystywanych przez Ordo w czasach Wielkiej Krucjaty i Herezji Horusa. Te maszyny nie były ani prawdziwymi automatami bitewnymi, z uwagi na brak cybernetycznego wzmocnienia korteksu, ani prawdziwymi serwitorami, z uwagi na to, że Sylaksjanie nie mieli żadnych organicznych części ciała. Pojawiając się na polu bitwy jako elitarne oddziały szturmowe albo jako gwardia przybocznych magosów, te automaty zostały zaadaptowane do pełnienia wielu ważnych funkcji przy pomocy ich bardzo precyzyjnych mechadendrytów i serworamion. Każda z tych maszyn była opancerzona grubymi metalowymi płytami, porównywalnymi z ochroną, jaką kosmicznym marines zapewniają ich pancerze wspomagane. Gwardia walczyła przy pomocy bolterów i szponów, a ich silniki były zasilane przez materiały promieniotwórcze i były w stanie filtrować szkodliwe promieniowanie. Roboty Tanatax klasy Calix, wariant standardowego wzoru Tanatara, opracowany i rozwinięty w późniejszych latach Wielkiej Krucjaty. Plotki głoszą, że nad tym projektem pracował sam Solex Myrmidon i przymierza Omega Sheva, ordoreduktor u boku Legio Cybernetica. Ten szczególny wzór połączył niebezpieczne tajemnice technologii wszystkich trzech wyżej wspomnianych frakcji w jedną niezwykle śmiercionośną broń. Tanatarzy klasy Calix zostali zaprojektowani z myślą o straży przedniej wielkich armii i walce w oblężeniach, w związku z czym był, w, były w stanie zburzyć najsilniejsze umocnienia i przeprowadzić serię precyzyjnych uderzeń celem zneutralizowania najlepiej broniących punktów wrogi fortyfikacji. Ich główną bronią było ciężkie działo laserowe Solex. Siły, siły tej szczególnej formacji stały się w pewnym momencie tak drogocenne, że żaden dowódca nie pokusiłby się na wystawienie ich do walki bez przypisania do ich obrony wielu mniejszych automatów bitewnych. Roboty klasy Domitar. Ostatnim typem robotów wojennych, których produkcja rozpoczęła się jeszcze w erze Wielkiej Krucjaty i bezpośrednio przed wybuchem Herezji Horusa, były roboty klasy Domitar, stanowiące wariant skomplikowanych, starożytnych robotów klasy Conqueror. Jako machiny o większych gabarytach niż zazwyczaj towarzyszące im Kastelaksy, domitary zostały także zaprojektowane tak, by były od nich szybsze i mogły przebyć pole bitwy w mgnieniu oka, nie oglądając się na walczących wokół i wbijając się prosto we wrogie fortyfikacje. By sprostać temu zadaniu, wyposażono je w chronione energetycznie płyty pancerza i młoty grawitonowe. Oprócz tego. Na wyposażeniu Domitarów znajdowały się także wyrzutnie pocisków montowane bezpośrednio na pancerzu. Ich uzbrojenie pozwalało im na niszczenie całych kolumn wrogich czołgów, a nawet, jak pokazały późniejsze doświadczenia, dreadnotów Legionów Astartes. Jako formacja obarczona zadaniem przełamywania wrogich linii, Domitary nie miały sobie równych w arsenale mechanikum. Ich taktyczna elastyczność została dodatkowo wzmocniona możliwością ładowania różnych typów amunicji do ich wyrzutni. Jak wygląda technologia Order reductor? Land Raider Achilles. Powstał w ostatnich latach Wielkiej Krucjaty. Wzór Achilles jest najrzadziej spotykanym i najbardziej czczonym wariantem Land Raidera. Wykorzystywanym nawet po dziś dzień, po dziesięciu tysiącach lat od jego stworzenia. Oryginalnie stworzono je na potrzeby legionu imperialnych pięści w odpowiedzi na zagrożenie ze strony Zinos o których w imperialnych kronikach nie zostało nawet wspomnienie. Poza hangarami imperialnych pięści, ich zakonów sukcesorskich i ordoreduktor, Landreidery, Achillus są widywane bardzo, bardzo, bardzo rzadko. Burzyciel Oblężniczy Termin burzyciel oblężniczy odnosi się do wyspecjalizowanej formy broni opracowanej dla automatów bitewnych mechanikum, wykorzystywanych przez ordo-reduktor. Burzyciele zostały stworzone celem wspomożenia ciężkich sił szturmowych w próbie przebicia się przez wrogie umocnienia pancerne, przez umocnienia pancerne barykady i dobrze obsadzone okopy w wojnie oblężniczej. Do najpowszechniejszych burzycieli należą hydrauliczne tarany i młoty otoczone warstwą pola zakłócającego, choć do innych Często spotykanych form burzycieli należą też ciężkie szpony i ogromne wiertła. Czołg artyleryjski Ordoreduktor to jest artyleria samobieżna wykorzystywana nie tylko przez Ordoreduktor, ale i przez samo mechanikum. Mając na uwadze specjalizację samego, ordo, specjalizację samego Ordo, niczym dziwnym nie był fakt późniejszej modyfikacji i augmentacji znanych już wzorów, Platform artyleryjskich odnalezionych w różnych miejscach Imperium. Ordoreduktor wykorzystywało te machiny w wielkich liczbach, traktując jak um, łatwe do zastąpienia pojazdy zdolne do rozpętania apokalipsy w obozie Wroga. Najczęściej montowano na nich wyrzutnie Whirlwindów, ale zdarzały się także warianty z działami Demolisher działami mm, e, laserowymi, bliźniaczo sprzężonymi działami Melta, działami Earthshaker, działami Meduza, marsjańskimi bomba, ma, marsjańskich bombard Kolosus i ciężkimi moździerzami oblężniczymi. Niektóre z tych maszyn były mm, także modyfikowane do służby w korpusach przeciwlotniczych, jednak wówczas montowano, montowano na nich wyrzutnie pocisków Hyperios. Czołg artyleryjski Minotaur, artyleria samobieżna, stworzona na potrzeby gwardii imperialnej. Te bardzo wytrzymałe, wyekwipowane w dwa działy Earthshaker pojazdy zostały zaprojektowane do walki w samym centrum bitwy, wspierając ogniem kompanów i stanowiąc dla nich ruchomą osłonę. Minotaury przetrwały Wielką Krucjatę i herezję Horusa, i służą w imperium po dziś dzień. Choć dziś są bardzo rzadkim widokiem na polu bitwy. Maszyny te pełnią funkcję reprezentatywną na świętej terze oraz są przechowywane w zbrojowniach Departamentu Monitorum jako strategiczna rezerwa i zazwyczaj są wystawiane do walki jako wsparcie dla regimentów basilisków. Raporty z Wrax mówią o, Wrax! Mówią o przejęciu przez krigańskie Korpusy Śmierci Tuzina Minotaurów, które po rekonsekracji przeprowadzonej przez Adeptus Mechanicus zostały oddane do czynnej służby w szeregach sił Imperium. O, czyli jest jakiś sukces tam na, na Wrax, zobaczymy co tam niedługo się dzieje. Jutro, jutro i będzie Wrax. Jak wygląda heraldyka Ordore Różnorodne odgałęzienia, sekty, kulty i inne frakcje Mechanikum powszechnie prezentują e, bardzo różnorodną heraldykę. Dla obcych niuanse różniące symbole frakcji Mechanikum i ich znaczenie są nieodgadnioną tajemnicą, ukrytą za całunem dajnych, tajnych doktryn i kręgów wtajemniczenia kultu Omnizjasza, ale ich najbardziej ogólne interpretacje są szeroko rozumiane. W wielu sektach Mechanikum głęboki odcień karmazynu, utożsamiany z kultem maszyny, jest w zasadzie zarezerwowany dla jego zaprzysiężonych kapłanów, magosów, widzących w machinach logisterów i autouczonych, oraz w mniejszym stopniu dla wtajemniczonych bliskich współpracowników. Rdzeń sił wojskowych Mechanikum oraz ich laicy słudzy ubierają się w ciemniejsze barwy, często przybierając barwy świata kuźni, na którym pracują czy też pod organizacji Mechanikus, z którą są związani. Mimo to niezależnie od prezentowanych sobą barw wszyscy członkowie kultu Mechanicus noszą heraldykę swoich mistrzów. W szeregach talaksji jest to bardzo powszechne talaksji służący ordo, bezpośrednio często e, bezpośrednio często noszą grube płyty z oksydowanej stali, polerowanego brązu innych metali chroniących przed szczególnymi warunkami środowiskowymi oraz rzadziej złota, płyty ich na ramienników. Oraz rzadziej na pierśnika są następnie dekorowane kolorową ikonografią ordoreduktor, desygnacją kohorty i fabrycznym stemplem świata kuźni. W czasie Wielkiej Krucjaty i Herezji Horusa, gdy poszczególne przymierza Ordo były przypisywane do poszczególnych legionów, wolnych handlarzy, legionów tytanów i grup bitewnych imperialnej armii, siły Ordo a adaptowały elementy heraldyki większej formacji. Tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Taki wyszedł dzisiaj soczysty, długi. A ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Wiecie, jak mnie wesprzeć. Patronite, reklamy, reklamy i tak dalej, tak dalej. Wiecie, możecie. Dzięki Wam bardzo. Dzięki za wsparcie. I dzięki za wysłuchanie. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Cześć. Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.